Zbliżała się burza. Zrobiło się zupełnie ciemno. W Warszawie oczywiście już huki wybuchów, już są łuny. Do tego przychodzą błyskawice, bo burza się nasuwała i wreszcie lunęło ogromnym deszczem. A przed nami jest ulica Puławska, po której jeżdżą otwartymi jeszcze wtedy samochodami żandarmi niemieccy. Jak pokonać tą Puławską? No już przyczajenie, jak w momencie, kiedy ciszej się zrobiło, przeskoczyliśmy tą Puławską szczęśliwie i w tym deszczu do Dolinki Służewieckiej, żeby pójść w prawo na południe do Lasów Kabackich. No już zupełnie było ciemno. Nad tą przeprawą naszą przez Dolinkę Służewiecką pewnie Niemcy zorientowali się w tym kierunku odwrotu i zarówno z obecnego klasztoru Dominikanów, jak z terenu wyścigów, ostrzał tego właśnie miejsca. A to było, no w tej chwili to jest strumyk i piękne szosy i trawniki, i alejki spacerowe. Dawniej to było jednakże do stu pięćdziesięciu metrów stawów i bagien. Przez te stawy i bagna zaczęliśmy brnąć. Przed, przede mną szedł Bob i jak rozgarnął te, te krzaki, zapada się coraz głębiej. Ja idę za nim, też się zapadam coraz głębiej. Niemcy strzelają, ale raczej od Dominikanów, bo one z lewej strony do nas nadlatywały, tak zwane flary. To są pociski z fosforu, które świecą jak lampiony. Prawdopodobnie to ta temperatura, która się wytwarza ze spalania, podtrzymuje spadochronik, bo to w takim tempie spadało. Na szczęście ulewa, która nam towarzyszyła, skracała czas pracy takich lampionów, ale ich wystrzeliwano dość dużo. I wtedy, kiedy teren był oświetlony, no to myśmy siedzieli w tym błocie, nie wolno się było ruszyć. Jak troszeczkę y, ściemniało, no to myśmy ruszali naprzód. No to ruszanie naprzód było jednak coś okropnego, bo to coraz bardziejśmy brnęli w to błoto. No i w pewnym momencie ja straciłem grunt i tonę normalnie. Rozłożyłem ręce, ale, ale tonę. I Bob się obejrzał, a on był z tym karabinem bez naboi. I odwrócił się i dał mi ten karabin, także ja złapałem za koniec tego karabinu. On jakąś kępę trawy i zaczął ciągnąć. No i tą metodą po kolei żeśmy przebrnęli to bagno pod ogniem, pod flarami, czołgając się w kierunku skraju Lasu Kabackiego.